Mobilne Granko oraz w kolejnym odcinku z gry Gems of War. Jak widzicie, odblokowały się kolejne lokacje, które wkrótce zacznę eksplorować, wykonywać linie fabularne. No to może zacznijmy od wykupienia dostępu do jednej z lokacji, a także rozpocznijmy linię fabularną. Oto zaczynamy batalię. Nie ma za wiele jednostek. Nie będzie zbytnio trudna rozgrywka. Mamy dobry team, troszkę ulepszony. Jednostki zostały podekspione. Jak widzicie, atak, HP oraz armor został zwiększony, co skutkuje lepszymi efektami podczas walki. Kolejna tura i możemy działać. Atak, jednostka wyeliminowana i być może, raczej nie być może, tylko na pewno wyeliminujemy kolejną. Zwiększmy ilość zielonej many, która pozwoliła nam uruchomienie ataku ze skilla. No i po walce Zakończymy tą drugą walkę i ruszymy troszeczkę podziałać na arenie. Co tu możemy podziałać? O! Wykorzystamy umiejętność jednej z naszej nowej jednostki. Pięknie sobie radzi. Możemy przystąpić może do eliminacji kolejnego przeciwnika, ale na razie sobie to odpuścimy. O, naładował się kolejny skill. Oczywiście atakujemy. Zmniejszyliśmy ilość HP u jednostek przeciwnika. A tym razem zlikwidujemy kolejną. O, i po walce. Zaczyna nam się coraz bardziej powodzić w walkach. Otrzymaliśmy kolejną broń, która nam się sprzyda, albo może i nie. Niezbyt efektywna. Jak zapowiedziałem, zabawmy się troszkę na arenie. Nie na arenie, tylko podczas walk rankingowych. Ale zanim przejdziemy, zobaczmy nasze statystyki.
19 wygranych, żadnej porażki. Jak na początek całkiem nieźle. Zobaczmy, kogo byśmy mogli tutaj poskromić. A spróbujmy. Troszkę wyrównany poziom siły, ale być może uda nam się coś lepszego zdziałać. Póki na razie nie mamy dostępnej żadnej dobrej broni, pozostaje nam używać zwykłych jednostek. Jeśli zyskamy jakąś nową, lepszą broń, wtedy wyekwipujemy do naszej głównej postaci, która będzie mogła zawojować. O, nawet. Gracz, którego rozpracowujemy właśnie, na razie chyba przeoczył kilka szczegółów, a te szczegóły będą go słono kosztować.
I zwycięstwo. No i kolejna walka. Znowu się coś długo ładuje. Wziąłem, co to taki huk się zrobił, a to sąsiad znowu John Deere'em szaleje. Co on tu ma za jednostki? Mieszanina. To nie powinno być wielkich problemów z jego pokonaniem.
O, zaczyna się pięknie. Zanim zaatakuje zwykłym atakiem, to potraktuję go ze skilla. Wykończy jedną jednostkę, a teraz kolejną. I wygrana nasza. Osiągnęliśmy kolejny tier walk rankingowych. Być może uda nam się dojść dość wysoko. Zobaczymy. Uzbieraliśmy 3000 złota, które po tej walce wykorzystamy na zakup kluczy. A przypomnę Wam, potrzeba nam więcej jednostek z klasy goblina. Jak na razie ta drużyna jest praktycznie tymczasowa. Póki będzie dobrze się sprawować podczas fabuły, czy areny, czy nawet rozgrywek rankingowych, to pozostanie. Goblin przeciwnika został zdjęty, także nie będzie nas irytował. Bardzo dobrze. Co tu możemy zrobić?
Kolejny przeciwnik wyeliminowany. Możemy działać dalej. <laughs> Na razie mamy przeciwników słabych, ale z czasem aż nasze jednostki staną się silne, także i nowi przeciwnicy będą mocniejsi. Co tu zrobić? Miałem tam ten segment wykonać, ale nie opłaca się. I tym samym kolejna walka została przez nas wygrana. Tutaj zapomniałem dodać wam informacji, że dołączyliśmy do jednej z gildii, choć tymczasowo, póki się nie rozwiniemy. Ale jak widzę, gildia trochę śpi i trzeba będzie zrobić z tym jakiś porządek.
Daleko jesteśmy w rankingu, ale z czasem dojdziemy do pierwszego miejsca. Zobaczmy, co tu my mamy. A, nagroda za osiągnięcie tieru. Jak zapowiedziałem, otwórzmy sobie te dwie skrzyneczki. Na razie jakaś baba Jaga dołączyła, ale to mierna jednostka. Zobaczmy, co tu my mamy. Nie, nie jest wcale taka zła. Zobaczmy. Uzbieraliśmy trochę tych skrzydełek. Otwórzmy 10 skrzyneczek z tego typu. Skarabi. 4 obrażenia dla dwóch losowych przeciwników. I stun. O, paraliż wraz z zatruciem. To może być ciekawa jednostka. Troszkę złota. Może być. Zobaczmy, jakie mamy dzisiaj dostępne minigierki. Łowę skarbów. O, dobre kombo siadło. Może być dodatkowa tura. Kolejna.
Zaczyna się wesoło robić. Zobaczymy na koniec, co za to otrzymamy. Czasami jest denerwujący ten samouczek, ale cóż można na to poradzić. Kolejna tura. <laughs> <laughs> Pięknie idzie. O, pomału się zaczynają schody. A może jeszcze powalczymy coś. Odzyskaliśmy jeszcze dodatkowe dwie tury. Ale coś czuję, że za chwilę zakończymy nasze wojaże.
O, może być. O, jeszcze zyskaliśmy jedną, dwie tury, nawet trzy. O. Ale już raczej ładnego kombo nie uda nam się wykonać. Pewnie jesteście ciekaw, jakie nagrody otrzymamy. O, jeszcze przetrwaliśmy. <laughs> Jednak chyba bogowie są po naszej stronie. Oczywiście bogowie farta. O, i zakończyliśmy naszą wojażkę na pozyskiwaniu skarbów. Co to otrzymamy? Złoto, solsy, diamenty i ulepszacze. Oto by było już na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz pozostawienia lajka. Trzymajcie się i do następnego.